Witajcie, droga społeczności. Dzisiaj chciałbym nakręcić niewielki film na temat y, naszego serwera Fallout RolePlay. Y, jak widać, jestem zalogowany na postać y, o niku Tom Lenvos. Y, no i powiedzmy, że y, stworzę przedmiot, który będę miał y, w ekwipunku. Y, no to za moment. Dobra, no to tak. Stworzyłem przed chwilą przedmioty. No i te przedmioty oczywiście, jak wpiszemy ukośnik P, pokazują się nam w ekwipunku. Wchodzimy na przykład M cztery. Jak widać, mamy siedem opcji. Pierwsza użyj, druga wyrzuć, trzecia informacja o przedmiocie, czwarta możemy zaoferować go graczowi, pięć możemy włożyć do samochodu bądź yy, do jakiegoś sejfu czy coś. sześć, czyli możemy go zniszczyć, i siedem możemy go przepisać na y, frakcję, organizację, no i oczywiście biznes. Dobra, zacznijmy od tego. Jeżeli użyjemy przedmiot, robi nam się tutaj y, zielony y, wygląd y, opisu tego przedmiotu. Jak widać, tak to wygląda. Oczywiście, bronie będziemy musieli zdobywać własne doświadczenie z broniami. Aktualnie jeszcze nie zrobiłem wszystkiego z tymi broniami, lecz chciałbym to w mniej więcej taki sposób, że będzie nam się bujał ekran, tak jak będziemy strzelać. Od tego będą specjalne umiejętności, które po prostu będziemy zdobywać podczas yy, rozgrywki. Dobra, kolejna rzecz. Jeżeli odłożymy broń, pokaże ona się yy, u nas na plecach. Jeszcze nie jest zrobione wyrzucanie broni, natomiast yy, za chwilę spróbuję to zrobić. Dobra, yy, a więc yy, weźmy broń. Używamy, dobra, ona się wzięła, schowała, nie mamy jej w ręku. Jeżeli chcemy ją wyrzucić, oczywiście normalne wyrzucanie przedmiotu działa. Natomiast jeżeli wyrzucimy aktualnie broń, no jest problem, bo ona się nie usuwa z naszego yy, yy, scrolla. Broń leży na ziemi. Możemy broń podnieść. Jak widać, pokazał, pokazały nam się przedmioty, które możemy podnieść. No i aktualnie, jak widać, podniosłem przedmiot. Tak samo działa piwo. Możemy sprawdzić informacje na temat tego przedmiotu. Każdy przedmiot może mieć własną nazwę, nie, niezależne od y, tego, jaki to jest przedmiot.
Oczywiście nazwałem przedmiot piwo, żeby był y, oczywiście taki y, łatwiejszy sposób. Y, to jest typ oczywiście piwo, waga dziesięć, waga jeszcze dopiero będzie przydzielana do y, postaci, natomiast może będziemy nosi-, może, mogli nosić przedmiot do y, stu procent wagi. Jeżeli y, po-, nasza postać y, poćwiczy, będzie mogła nosić maksymalnie dwieście. Jeśli chodzi o wartości, no to wartości, no jak widać, y, zawsze wszędzie są takie same. Kontynuując. Przedmiot możemy zniszczyć. Nie będę go niszczył, bo nie ma potrzeby. Y, możemy go włożyć do samochodu. No chyba każdy będzie wiedział, jak włożyć do samochodu, po prostu, y, wkładamy. Aktualnie no, nie pokaże nam się tutaj nic, ponieważ nie jesteśmy w samochodzie. Jeżeli chcemy, y, przedmiot oferować, musi koło nas stać gracz. Koło nas musi stać gracz, y, no i po prostu oferujemy przedmiot. Później, y, wybierając, y, przepisz, możemy przepisać na frakcję, or-, y, biznes, organizację. Jeżeli chcemy przepisać, y, wszystko, no to po prostu wci-, wciskamy, y, na organizację i będzie... Y, znaczy aktualnie ja jestem w organizacji i ja przepiszę to na organizację. Więc to wygląda tak. No chyba to tyle, na, jeżeli chodzi o system przedmiotów. Pozdrawiamy Fallout RolePlay.